Witam Was i zapraszam do rozkładu. Masz wiadomość. Jaka jest wiadomość dla Ciebie? Informacja na ten czas, co masz usłyszeć? Jeśli chodzi o miłość, relacje, związki, no całą sytuację, w jakiej się znajdujesz, no co ten wszechświat tutaj chce Ci powiedzieć. No dobrze, na co chcecie wyczulić? Weźcie to tak, najlepiej jak Wam może pomóc w tej sytuacji. Trzy opcje, wybierzcie sobie jedną z kart. A ja zaczynam od tej. No i przypominam, ogólny rozkład, więc jeśli naprawdę z kimś nie rezonuje, no to nie bierze, nie bierze. No dobrze, ja poproszę o informacje potrzebne, pożyteczne w danym momencie, w tej sytuacji dla Was, żeby pomogły. Dobrze, zaczynam od tej grupy. Już przechodzę, żeby nie przedłużać. Co to dla Was za wiadomość? No, takie rozważania życiowe, jakieś kontemplacje, analizy w danej sytuacji, w jakiej teraz jesteście, jeśli chodzi o Wasz związek, relacje albo sytuację w domu z partnerem, jeśli razem no, mieszkacie. Chodzi generalnie o pewną Twoją stabilność, codzienność, o to życie, w którym jesteś na co dzień z kimś, z czymś, tym wszystkim. No i teraz tak jakby nadchodził czas trudnej komunikacji. No bo jest trudna, bo jest jakieś takie poddenerwowanie. No po prostu się na to przygotuj, wiesz, możesz zareagować tak, żeby nie dopuścić do kłótni, bo może dojść do jakiegoś napięcia, sprzeczki, do takiego, wiesz, wyrzucenia z siebie, bo się tutaj gromadzi. Ale łapiecie jakiś dystans, jest jakieś takie oddalenie się od siebie, wiesz, to może być przez to właśnie, że jest kłótnia, że jest jakaś nerwowość, ale też może być coś takiego, że wy coś zaczynacie rozumieć, bardziej czujecie się tacy świadomi tego, w czym jestem. To, jak to wygląda z tą osobą, ze mną, z nami wobec siebie. Może być takie obustronne, takie wyciszenie, trochę zrezygnowanie, spowolnienie. No, my tutaj potrzebujemy czasu. Trzeba się nad tym zastanowić, bo jakby coś, no to proszę pana, droga wolna, tutaj mówi ta pani. Tak, pani jest na to już jakby przygotowana, ona może w każdej chwili to powiedzieć, może takie coś wyskoczyć jej z ust, może to popłynąć. No, może tego pana zupełnie zostawić. Pan też się nad tym zastanawia wszystkim, ale kobieta jakby była, wiecie co, taka mocniej już zdeterminowana do tego, że jak coś nie będzie już tutaj funkcjonowało, jak znowu dojdzie do jakiejś dziwnej rozmowy, to ja już tego nie chcę. Po prostu ona będzie już potrafiła powiedzieć nie dla tego pana, dla tej ich znajomości. Pomimo tego, że macie jakąś taką może jeszcze ciekawość siebie albo coś nieprzeżyte ze sobą, ale jest tutaj też energia niedojrzałości. Może i wy nie jesteście niedojrzali i zbyt młodzi, ale ta sytuacja jakoś wymknęła się spod kontroli. Ta relacja jest jakaś taka niedokwaszona, no taka niedopieszczona, nie na miejscu, nie na te okoliczności, jakoś no nie, no coś tutaj się nie klei. I w sumie to oboje zaczynamy to zauważać, oboje to czujemy. Jakaś ta nasza codzienność się robi taka, no słaba się robi, więc otwierają się drzwi. Możesz wyjść z tego, karty mówią w najbliższym czasie. Może dojść do sytuacji podczas rozmowy, podczas jakiejś czegoś albo czegoś takiego, może być i rozmowa, której się nie spodziewacie, że was tak zaskoczy, jakaś taka podniesiona no atmosfera pomiędzy wami, tak znienacka się tam o coś posprzeczamy, coś któremuś nie spasuje i zaraz będzie, no, taki atak. No, więc to będzie taka możliwość, że przychodzi moment, kiedy otwierają ci się drzwi do tego, żeby opuścić tą relację, zostawić tego człowieka i to obie strony mogą zrobić, bo tutaj obie strony już tak się czują z tym niezbyt fajnie, ale kobieta jest mocniej, kobieta jest dalej, bardziej świadoma, bardziej jest na nie ten mężczyzna. To on jeszcze taki, no dobra, już wezmę to na siebie, już niech będzie, przemilczę, zamknę się w sobie, pójdę się czymś zajmę, odizoluję się, żeby nie słuchać jej gadania na przykład jakiegoś, bo on może już czegoś mieć dosyć, ale on nie chce wypowiadać się za szybko, za dużo. Woli iść ochłonąć, żeby opadły emocje, a kobieta już jakby ona Albo w lewo, albo w prawo, no ale to już może być ostateczna decyzja. Jakby jest, kobieta jest szybsza, bardziej taka działająca bez namysłu, bez jakiegoś zastanowienia, bez analizy. Mężczyzna ma większy spokój i stara się tą sytuację tak spowolnić, ten potok słów może wypowiedziany, jakoś tak tą nerwowość i to rozdygotanie całe. Może milczeniem trochę to tak wyciszy, albo po prostu swoim zachowaniem, że pójdę sobie gdzieś tam na bok, zajmę się czymś tam, a zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale też muszę sobie to przemyśleć, bo obie strony już tutaj gdzieś mają tak pod sufit. No, nazbierało im się i będą się zastanawiać, czy to ma dalej sens, czy to w ogóle jest, my się w tym odnajdujemy, czy to jest prawdziwe, czy to jest nam potrzebne, w ogóle co my do siebie czujemy, jakimś chłodem wieje, obojętnością już, zmęczeniem, takim podejściem do tej całej sytuacji, że no dobrze, no jesteśmy ze sobą, bo jesteśmy, bo może tak wypada, bo dobrze to wygląda, albo z jakichś innych powodów domowych, nie wiem, finansowych, rodzinnych, z różnych dzieci, czy tam czegoś innego. No, ale tutaj nie ma żaru namiętności. Gdzieś tego nie ma, gdzieś to uleciało, nie ma namiętności, nie ma płomienia, nie czuć uczuciowości. Tutaj się tak już ze sobą ścierają te osoby, bo one po prostu już jakby, no tak to jest wszystkiego już im jakoś nie lepi się Wam razem, no nie sklejacie się ze sobą, także to jest czas namysłu i weryfikacji. Dobrze, no wystarczy dla tej grupy już. Tu nie było emocjonalne, miłościowe, to jest jakieś takie ma rozsądeczek przyjść i... Albo on w ogóle to jest życie w jakimś rozsądku dla tej pierwszej grupy. Dobrze, druga grupa. Jaką masz wiadomość, co do Ciebie idzie za informacja, co masz usłyszeć teraz? Idzie do Ciebie. Coś chce z Tobą naprawić. Myśli, drapie się po głowie, zastanawia się, jak się do tego przygotować, jak tutaj do tego wyruszyć. Jakiś miły gest chce zrobić ta osoba w Twoim kierunku, żeby coś pomiędzy Wami wyciszyć, tak ukoić, żeby było fajniej. No i tak wiesz, może przyjść do Ciebie, przynieść Ci coś fajnego, albo jakiś fajny taki gest w Twoją stronę, to jest bardzo miłe.
Bo trzeba zażegnać jakiś dyskomfort, taką sytuację nieprzyjemną, która tutaj nam doskwiera, ciąży nam, nie czujemy się z tym no tak dobrze. Trzeba by coś zażegnać, mówi, bo tu jest, przychodzi czas takiego opowiedzenia się za czymś. Będziecie sobie albo podejmować taką przełomową decyzję, albo przyjdzie do Was energia ze strony człowieka, taka przełamująca jakiś opór, bo on wreszcie mówi, no ja tutaj wyruszam do niej z czymś. No, może do Ciebie wyruszyć, wiesz, z takim płomieniem, z taką iskierką do Ciebie, bardzo mieć ochotę na bliskość z Tobą, na takie, wiesz, przebywanie z Tobą, na... I niektórzy z Was jakby, no ja to powiem, to może zabrzmieć dziwnie, ale jeśli macie napięcie, takie odrętwienie jakiejś tej relacji, problemik, nie wiemy za bardzo, jak sobie z tym poradzić, to niektórzy z Was będą to rozwiązywali przez sprawy fizyczne, cielesne, łóżkowe. Będą to naprawiali. Żeby wyszło na prostą, będziecie starać się od tej strony, albo Wy, albo ta wasza osoba. Bo, no bo co, tak na spontonie tutaj, no bo ja już tutaj jakby, no nie wiem, takie do tego podejście, że to dobrze będzie tak, ale trzeba coś udobruchać, trzeba coś naprawić. Może sobie zrobicie względem siebie bardzo miłe gesty, czymś się obdarujecie, powiecie sobie fajne słowa, albo nawet z prezentem wyjedzie tutaj do ciebie, o proszę bardzo, moja piękna, ja cię tu przepraszam na zgodę, proszę bardzo, dostajesz ode mnie bardzo fajny prezent. No, tam oprócz kwiateczków to jeszcze coś tam jakby było, no ale dobrze, nie wszyscy takie materialne prezenty będą dostawać. Chodzi o to, że jest wola w człowieku, jest chęć, mówi, nie, to trzeba poprawić, to jest jakieś, nie wiem, albo się na siebie obraziliśmy, albo coś nas boli względem siebie. Ja już tak nie mogę, ja już chodzę z nogi na nogę, przestępuję, mnie już to drażni, już mam dosyć tego napięcia, ruszam, ruszam, wyruszam, tak się tutaj, wiesz, wysztafetował, cały błyszczy, kolorowy, taki wiesz, czysty, pachnący, on do ciebie, no i wtedy się będzie działo. Cała naprzód, w pełnej gotowości. Macie takie temperamenty też tak jakby względem siebie, może jesteście bardzo otwarci na tą zmianę, na to wyprowadzenie tej sytuacji na prostą, bo gdzieś tam Wam się zachwiało. Nie ma tu jakiegoś dramatu, ale musisz wiedzieć, że no idzie taka Fala jakiegoś spokoju, idzie jakieś takie wyrównanie, no taka fajna energia, że czekałaś, może doczekasz się, przyjedzie, pojawi się, zrobi coś, albo ty do niego, po prostu wyruszacie w swoim kierunku, żeby sobie tutaj załatwić tą sprawę między wami, która wam ciąży, która was boli. No dobrze, więc ktoś do ciebie wyrusza, ty gdzieś wyruszasz. Teraz trzecia opcja. Jaka jest dla was wiadomość? Wiadomość dla ciebie. No, co masz teraz usłyszeć za wiadomość, po coś ci to jest potrzebne, więc weźcie tu tak, żeby wam pomogło. Dużo ciężkości tutaj jest i takiego błądzenia w kółko. Dwie zbłąkane dusze chodzą gdzieś tak, straszą po nocach siebie, innych ludzi, jakieś takie lęki, przeżycia, stresy, głębokie emocje. Czemu wy tak siebie unikacie? Nie chcecie na siebie spojrzeć, macie do siebie jakiś żal, jakiś ból macie pomiędzy sobą bardzo silny, związany z jakimś takim, no, z takim brudem, z jakimś takim sfloganiem, z czymś niefajnym. Dało popalić, piecze tutaj, doskwiera was. I to jest ta wiadomość, że masz wiedzieć, że nie tylko tobie z tym, z czymś jest źle, ale tej osobie również. Oboje macie wrażenie, no, że tak sobie gdzieś tam utknęliśmy w tym całym bagnie i to jest takie ciężkie dla nas, tak tam w tym brodzimy, nie potrafimy za bardzo z tego wyjść. Wy oboje pokazujecie się w takim błądzeniu gdzieś w kółko, a pomiędzy wami jest taka przepaść i żeby dojść jedno do drugiego, to się wydaje niemożliwe, bo jak zaczynamy gdzieś tam się zbliżać do siebie, to zaraz się pojawia niefajnie, jakaś niefajna energia. Nie umiemy ze sobą rozmawiać, nie umiemy czegoś ze sobą załatwić, nie da się na ten moment no, tak siebie traktować dobrze i normalnie, nie. Tak się zacięliśmy na siebie, zamknęliśmy się, zatrzaskujemy sobie drzwi przed nosem i krzywdzimy się. Poczucie straty i jakiegoś bólu obie strony przeżywają, a obie strony są jakieś takie, no trochę uparte, trochę dumne, ale też w tym na przykład u jednego z Was to jest takie postanowienie, że Jedna strona może taką decyzję podejmować. Nie, ja z tym już kończę i nie chcę już na to patrzeć, nie chcę już w tym być. I ona w ogóle mówi, ja już nie, ja już za to dziękuję, żegnam ten etap, tą energię bardzo ciężką. Tak jakby tutaj ciężką, jakby tu przychodziła spłata jakiegoś długu, tu mogą być długi karmiczne pomiędzy kochankami. One mogą się tutaj tak teraz przelewać, słychać to bulgotanie w jelitach waszych, jak wam się przelewa. Jedno jest takim nieboraczkiem, który udaje, że jest niewinne, a tutaj wszyscy są jacyś tacy ciemni, w ciemnościach poruszający się, więc on nie jest taki czysty wcale. Mężczyzna nie jest czysty. No ale on dobrze o tym wie, ale on błądzi, on schodzi na jakieś ciemne drogi, w ciemnym labiryncie życia jest, nie potrafi się w nim odnaleźć i ogromne niebezpieczeństwo, ryzyko, że spadniemy w tą przepaść i że stanie nam się jakaś krzywda i że sobie w ogóle samemu zrobimy krzywdę. Więc uważaj na to wszystko, co się zadziewa, rozglądaj się wokoło, bo tu nie ma takiej jasnej, spójnej drogi. Tutaj są dwie miejscówki takie, w których jesteście, a pomiędzy wami to wow, tutaj tam lepiej nie wyruszać, bo można się nadziać na coś bardzo ostro. A jak tu boli, jakie nieprzyjemności są. Robicie sobie nieprzyjemnie pomiędzy sobą, nie macie ochoty na przeprosiny, a wręcz to czujemy się tacy, nie wiem, pokrzywdzeni, tacy zmęczeni, zmaltretowani, smutni, obolali. Ale co? Ale nie będziemy sobie o tym mówić, nie przyznajemy się do tego. Jedno przed drugim chowa ten dyskomfort, to złe samopoczucie, chowa to uczucie tej takiej odrazy, tej takiej nieczystości. No bo jeśli macie relację karmiczną, jedna strona kończy już, powoli wychodzi z tej karmy, druga jeszcze ma kawałek, bo jest bardzo zagubiony w jakimś tunelu. I jest też takie energetyczne cierpienie, ale też takie błaganie o pomoc, ale nie siebie nawzajem, tak jakbym ja gdzieś tonę, po prostu tonę, wciąga mnie jakieś takie bagno życiowe. I ja jeszcze można mnie złapać za rękę, można mi pomóc, ale nie wiem, czy to ktoś zrobi. Jedzie ktoś po bandzie, może mieć też w tym wszystkim duże straty. Nie tylko takie emocjonalne, ale również innego typu straty w życiu. To jest niefajna energia, to jest dla Was ostrzeżenie, żeby tam nie wpaść, żeby się właśnie na to nie nadziać, żeby się tam nie znaleźć. Więc uwaga na to wszystko, obejdź to bokiem, nie zbliżać się gdzieś tutaj do siebie wzajemnie może przez jakiś czas, bo Bo to grozi jakąś jeszcze większą taką nerwowością, a wy w ogóle nie jesteście wobec siebie szczerzy, nie ma tu uczciwości, nie ma prawdy, nie ma jasności, więc tak jakby ta karma miała po prostu dać popalić, skopać tyłek, no i tak ma się coś tutaj rozwiązywać, zakańczać dla waszego dobra. Nadchodzi czas, no. Także ważą się tutaj takie sprawy, zamyka się pewien rozdział, właśnie jeszcze ta kobieta, ona będzie kończyła już te swoje płakania, cierpienia, jakieś takie bóle i przekazała mu coś, przekazuje tutaj to płynie dalej i tutaj ta druga osoba, no powiedzmy, że mężczyzna, on jest bardziej w to wszystko jeszcze zagłębiony, jeszcze nie widzi drogi, jest taki krzywdzony, jest narażony, jest w takim niebezpieczeństwie i zagubieniu mentalnym w tym wszystkim. No, to nie są fajne wibracje, bardzo niskie, no ale wiesz, pewne sprawy zmierzają ku końcowi i także jesteście na takiej drodze ostatecznego rozwiązania, osądzenia tej całej sprawy, która tutaj zaistniała. Karma nie śpi. No, tutaj się wszystko toczy swoim tempem. Dobrze, no to tyle. To ja wszystkim dziękuję i co? I do usłyszenia.